Witam kochani na Runie Dnia, na kanale Runiczne Miejsce Mocy MiMeRuna. jedenastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Mamy dzisiaj środę i patrzymy na energię, jaka będzie nam towarzyszyła. Dziękuję kochani, że przepraszam, że jesteś, że lajkujesz, subskrybujesz, udostępniasz, komentujesz, wspierasz. Jest to, nagra- jest to dla mnie ogromnie, ogromnie miłe. Jestem za to ogromnie, ogromnie wdzięczna za każdy rodzaj aktywności na kanale. Eee, kochani, zapraszam na czytanie na playliście dla subskrybentów. Tam macie też takie nieterminowe, to sobie przyglądajcie. A teraz patrzymy, jaka energia w środę. Niech ten przekaz będzie zrozumiały dla Was, bez szkody dla Was. Niech przepełnia mnie miłość, niech Archanioł Michał, Archanioł Zarchaj, aniołowie, przewodnicy duchowi będą, przepraszam, ze mną podczas tego y, czytania. Mhm. Patrzymy sobie, jaka energia, runy pokażcie, jaka energia na środę, na jedenastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. I patrzymy, jaka energia. jedenastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego. Odala. A więc dzisiaj ważne sprawy rodzinne, sprawy domu. Może tutaj będziesz yy, jakieś remonty w domu robił, może będziesz podejmował, podejmowała temat yy, kupna sprzedaży domu, działki, może będziesz podejmowała yy, temat, podejmował temat rozpoczynania działalności gospodarczej w domu, może będziesz właśnie wypełniał jakieś dokumenty yy, odnośnie właśnie tutaj yy, otwarcia tej działalności w domu, może, może właśnie będziesz załatwiał coś w urzędzie skarbowym, w zusie. Odala też mówi o, o tym, że Nasz dom dzisiaj będzie bezpieczny, spokojny, yy, będzie panował porządek, ale może być tak, że właśnie sprawy dzieci, może być tak, że może będziesz miał zebranie w szkole albo z dzieckiem y, jakieś sprawy będziesz tutaj załatwiała, załatwiał. Y, Jeżeli nie masz dzieci albo jesteś osobą starszą, może właśnie tutaj też y, pies, kot, tak, też jest członkiem rodziny, może tutaj właśnie sprawy też z zwierzęciem domowym będą załatwiane. Ogólnie Odala jest runą dobrobytu, ochrony, obfitości, wprowadza ład i harmonię, ciepło, spokój, poczucie bezpieczeństwa dla mieszkańców właśnie domu. Odala pozwala też rozwijać talenty, więc może będziesz dzisiaj albo coś dostrzeżesz, albo będziesz rozwijać ten swój talent, więc może będziesz ćwiczyć coś, może będziesz nad czymś pracował, może coś będziesz z tym swoim talentem udoskonalał. Też Odala mówi, żeby porzucić stare przyzwyczajenia, aby właśnie zacząć nowy, nowy etap w życiu. Może właśnie przechodzisz z jednego etapu do drugiego. Przepraszam. No i żeby nie postępować schematycznie, żeby na, żeby na pewne sprawy, pewne sytuacje, no zupełnie z innej strony spojrzeć, tak jakbyśmy patrzyli na te sprawy pierwszy raz. No i tutaj takie wskazanie. Skup się na sprawach rodziny dzisiaj, skup się na sprawach domu. No tutaj jesteś w stanie wszystko ogarnąć, uda się. Może jedziesz na wizytę z mężem do lekarza, bo też tak może być. Może tu właśnie będzie partner, partnerka ważna, może sprawy wokół niej, więc też tak może być. Ale też może jesteś rolnikiem, będziesz wyjeżdżał w pole, będziesz uprawiał coś, albo w ogrodzie będziesz coś tutaj y, robić. Y, możesz być w miejscu, w którym się poczujesz jak w domu. Może będziesz odwiedzał dom rodzinny, może spotkanie tutaj z, z rodzicami, z dziadkami, y, może do ciebie przyjedzie y, rodzina, dzieci. Y, tutaj.
Bardzo dobra, no, fajna, rodzinna energia. Może być też ważne, ważne osoby spod znaku byka i koziorożca. Też finansowo możesz dowiedzieć się o otrzymanym spadku, może o darowiźnie. Tutaj też jakiś zysk ze sprzedaży, może uda Ci się sfinalizować sprzedaż mieszkania, sprzedaż domu, sprzedaż działki, jakiś kawałka ziemi. No też może z jakichś otrzymanych pieniędzy będziesz tutaj zasobów, będziesz tutaj zaczynał budowę domu, albo myślisz o tym, albo będziesz się do tego przygotowywał, będziesz sprawdzał pewne rzeczy, sprawdzała. Zawodowo znalezienie dobrej, właściwej pracy, więc dzisiaj bardzo fajny dzień. Może będziesz wykonywał jakąś, wykonywała jakąś pracę, czy właśnie te hobby, te na przykład próbujesz malować, próbujesz szydełkować, coś tutaj takiego. Możesz to wykonywać właśnie w domu. Odara mówię o takiej zapowiedzi stabilizacji zawodowej. Być może do tej pory byłeś na zasiłku, byłaś na zasiłku albo nie pracowałeś z jakichś powodów. No to tutaj może być dzień rejestracji, rozpoczęcia działalności gospodarczej. Może będziesz się dzisiaj tym zajmować. Zawodowo fajnie, pozytywnie. Będzie towarzyszyć temu poczucie optymizmu, pewności. Też będzie doskonała taka orientacja w załatwianiu tych wszelkich spraw, formalności, jak będziesz się czymś zajmować. Tutaj fajnie będzie pewna pewność siebie, kreatywność. A więc y, pięknie. Też będziesz dostrzegać takie synchroniczności i myśli, i działań. To wszystko dzisiaj będzie takie płynne, fajne. E, mm, Też może być tak, że ktoś zaproponuje Ci małżeństwo, a może Ty jesteś kobietą i myślisz, że to już jest czas i <laughs> tutaj mężczyźnie o tej stabilizacji e, e, będziesz podpowiadać. E, dobre zdrówko, e, może dzisiaj bardziej niż, niż kiedy poprzedniego dnia będziesz chciała zadbać o, o swój wygląd zewnętrzny, może będziesz u jakiejś kosmetyczki, tutaj wszelkie takie zabiegi, jeśli chodzi o skórę, bardzo wskazane, bardzo dobra energia, może się wybierasz na taki zabieg, albo będziesz też właśnie u, u, u kosmet-, kosmetyczki, przepraszam. <clears throat> Także tutaj też, jeżeli yy, zdajesz dziś jakieś egzaminy, a przygotowałeś się sumiennie, to nie masz się o czym, czego bać, bo tutaj masz zdane. No chyba że nie dołożyłaś starań, no to tutaj niekoniecznie. No tutaj fajna, fajna energia. Możesz poczuć się naprawdę gdzieś jak u siebie w domu, w, w swoim domu rodzinnym. Spójrz na wszelkie sprawy rodzinne oraz miejsca z lat dziecinnych, dziecięcych. Może potrzeba zadzwonić do rodziców, do dziadków. Tutaj bardziej spójrz na te sprawy, zainteresuj się. No tutaj jeżeli gdzieś się zainteresujesz też, tak, nawiążesz kontakt, może długo nie dzwoniłeś do rodziców albo nie odwiedzałeś tutaj, no to wskazanie od Odali jest, żeby się jednak skontaktować. Tak. Też jeżeli coś negatywnego było tutaj, jakieś niesnaski z partnerem, partnerką, no to tutaj będzie i takie rodzinne bezpieczeństwo. Dzisiaj będziesz czuł, będziesz czuła, że w tym domku naprawdę jest tak rodzinnie, miło, przyjemnie, ciepło. Także ta stabilność, bezpieczeństwo będzie. Taka pewność siebie, poczucie tego optymizmu, więc bardzo fajna energia, więc sprawy domu, rodziny tutaj dzisiaj ważne i będziemy nimi się zajmować. Jeżeli będziesz coś, coś tutaj w domu działał, działała, może właśnie jakieś podatki, albo jakieś opłaty związane z domem. Tutaj coś wokół domu i osób z domu, być może właśnie ktoś ma jakieś tam wizyty, spotkania, to też tak może być. A może zwyczajnie będziesz właśnie sobie rozwijać swój talent, swoją wiedzę w domku, w zaciszu domowym dzisiaj. Odala mówi, porzuć stare przyzwyczajenia, inaczej zacznij coś, jeżeli Chcesz zacząć nowy rozdział w swoim życiu. Błogosławiona zmiana, ważna życiowa zmiana przynosi Ci wielkie błogosławieństwo. Może właśnie zawodowo tutaj rozpoczynasz nowy czas albo otwierasz działalność i tutaj to będzie taka zmiana też dla Ciebie, ale i dla Twojego domu, że coś w domku otwierasz, może nosiłeś się z zamiarem. Dzisiaj finalizujesz sprawy rejestracji właśnie, takie sprawy właśnie papierkowe. A może właśnie będzie partner ważny tutaj, jego sprawy, czy dzieci. Azurę. Twoje pragnienia spełniają, spełnią się w najbliższej przyszłości. Miej wiarę i bądź cierpliwy. Nie próbuj wymuszać ich urzeczywistnienia, a więc niczego na siłę, kochani. Tutaj ze spokojem. Dzisiaj zajmujemy się sprawami właśnie domu, przy domu. Jesteś błogosławiony przez majestat, wizję i moc, król jednorożców. Wow, jakie wsparcie. Od góry. Pięknie. No, coś tam w tym życiu ma szansę się zmienić, ma szansę przyjść jakaś zmiana, czy to w sferze zawodowej, czy rodzinnej właśnie. I słowo mocy na dziś dla nas. Spontaniczność otwiera mnie na cuda życia. A więc tutaj, żeby nie za dużo w głowie, tylko też pozwolić, dać się ponieść. Kochani, pięknej środy. Załatwiamy dzisiaj sprawy rodzinne i one będą ważne, ale też będzie opieka, będzie bezpieczeństwo i wszystko się powinno fajnie nam tutaj poukładać. Może będziesz wyjeżdżał w strony rodzinne, no to też będzie to udany wyjazd, taki bardzo dla Ciebie pozytywny. Wszystkiego co najlepsze. Pozytywnej środy, kochani. MiMeRuna.